No, panie i panowie, lecimy z kolejnym odcineczkiem, nie? W poprzednim biegaliśmy sobie w nocy. Teraz sobie pobiegamy chyba w dzień. Tej nocy mi już wystarczy po ostatnim odcinku. Dobra, masz coś ciekawego? Nie.
Alfie cię szuka. Jest w warsztacie na dole.
No dobra, spoko, fajnie. No mam się do Breckena zgłosić, to idziemy. Idziemy do Breckena. <clears throat>
Brecken, daj spokój. Potrzebujemy antyzyny. No wiem, ale kupować od Raisa? Chyba żartujesz.
Na litość boską ja pójdę. Nie boję się.
Absolutnie nie. Gadaliśmy już na ten temat.
Nic nie ustaliliśmy. Ty zadecydowałeś, ja...
Ja pójdę.
Zwariowałeś?
Cóż, ten cały Rais nigdy mnie nie spotkał. Mam czyste konto, prawda?
Ludzie, dajcie mi i Crane'owi minutkę, co? Na pewno się na to piszesz?
Ktoś musi, prawda?
Wielkiego wyboru nie mamy. Placówka Raisa jest tu. Ty. Obadaj, ile nas by to kosztowało i wracaj mi tu żywy.
Poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Co to są za... To jest jakaś nakładka. Ale od czego? Chyba od Steama się włączyła nakładka jakaś. No dobra, mniejsza z tym, trudno. Będziecie mieć w rogu takie dwie ikonki. Nie ogarniam. Od czego to jest? Dobra, jakie mamy zadania poboczne? Z tą apteką. W sumie.
Chcesz antyzyny? Zapomnij o zrzutach i porozmawiaj.
Gratulacje! Przetrwałeś noc. Szkoda, że nie udało się z twoją misją.
Okej. Tam na górze jeszcze coś jest. Jakiś questik. Zobaczymy, co to jest tutaj.
Włóż w to trochę siły. I raz, i dwa.
Aha, dobra. No to z Daudem.
Dalej, nie bądź baba.
No, z Daudem to ja nie chcę. Dobra. Lecimy na dół. Ej. Crane. Słuchaj się mnie jak należy.
Dobra, lecimy. Nie, nie chcę inwazji. Ten cały Alfie, nie?
Ty jesteś Alfie?
To ja. Elektryka, <clears throat> konserwacja budynku. Dzięki mnie jakoś się to kręci. Mimo że wpadłeś. Miałem po ciebie dzwonić.
W czym problem?
Cóż, mam dwie wiadomości. Dobra jest taka, że przywróciłeś światło w całym kotle. To fakt. Zła, że przez to było zwarcie sieci koło estakady. Ciemno tam teraz jak w dupie.
I ktoś musi włączyć z powrotem prąd, tak?
Są dwie podstacje. Włącz obie, pstryk, pstryk. Kolejność nie ma znaczenia. Potem włącz główny bezpiecznik w głównej rozdzielni i będzie świecić jak choinka w święta.
Chyba dam radę.
Jasne, że dasz radę. Każdy biegacz by dał. Ale jest haczyk. Wyłączone światło utworzyło ciemną plamę dla przemieńców. Roi się od nich po zachodzie słońca. Więc skonstruowałem pułapkę. Jest na miejscu, gotowa do użycia. Jeśli zdołasz tam dojść i włączyć prąd po zmroku, możemy usmażyć sporo tych dziwolągów za jednym zamachem.
Po zmroku? Ech, to nie będzie łatwe.
Pewnie. Dlatego nikt się nie zgłosił do tej roboty. Ale myślę, że ty jesteś trochę od nich odważniejszy. Przynajmniej takie mam wrażenie.
Jestem pełen dobrych chęci.
Kurczę, chcesz pomagać, co? Ale musisz być twardzielem, albo długo nie pożyjesz.
Nie wiem. Dzięki?
Cichutko. One słyszą wszystko.
Crane, czy mnie słyszysz?
Dobra. O.
Jade, słyszę cię. Coś nie tak?
Nie, tylko... Posłuchaj, Crane. To, co robisz, wymaga nie lada odwagi. Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby spłacić dług, bo Amir zginął, ratując ci życie.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia. Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa, ludzie zaczną umierać, prawda?
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy. Nie znaliśmy się długo, ale to był najlepszy i najszlachetniejszy facet, jakiego znałam. Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to. Amir wiedział, jakie jest ryzyko. Aha, Crane, naprawdę doceniam, co dla nas robisz.
Jade, słuchaj. Pogadamy, jak wrócę z antyzyną, dobra?
Dobrze. Postaraj się wrócić w jednym kawałku.
Dobra, bo ja się chciałem przespać.
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
Dobra.
Ty coś masz? No, coś tam masz.
Szukaj oznaczonych samochodów.
Dobra.
Mogą uratować ci życie.
Lecimy. No i nie wiem, czy robimy tą aptekę, czy nie. Czekajcie. Co ja mogę z niego zrobić? Pijawę, tak? To tak za dużo mi nie doda. Dobra. Lecimy.
Pomocy! Nie chcę umierać w ten sposób!
Dobra.
Mam u ciebie dług, chłopie.
No pewnie, że masz. O, no i ładnie. No i super.
Crane? Tu Lena.
Słucham.
Znaleźliśmy kolejne dwie fiolki fałszywej antyzyny. Brecken gotuje się z wściekłości.
Nie dziwię się. Co z Bahirem?
Jego stan jest stabilny, ale gdybyśmy zajęli się nim 10 minut później, byłoby już po nim. To śmiertelna trucizna, Crane. Wyeliminowanie tych drani to teraz priorytet.
Rozumiem.
Dobra, zerknę, jejku. No co stękasz?
Że coś jest nie tak z tymi fiolkami, których używamy.
Czym mogę służyć, przyjacielu?
No i chcę, żebyśmy poszli poszukać pustych fiolek. Prawdziwych. Na pewno są ich tam dziesiątki.
Słyszałem, że sprzedajecie antyzynę.
Ktoś to powiedział?
Ciekawe, czy dam im radę.
Ptaszki ćwierkały?
Ta sama osoba, która powiedziała mi, że gotujecie jakieś gówno i pakujecie w fałszywe fiolki.
Masz chęć zapytać Bento?
Gówno? Moja receptura jest 50 razy lepsza od tego szajsu zrzucanego z samolotów.
Gorszy od przemieńca. O, to pewne.
Nie tylko utrzymuje cię przy zdrowiu, ale daje też super siłę, niezwykłą szybkość i laserowy wzrok. Gdybym chciał, spaliłbym cię jednym spojrzeniem.
To już koniec twojego handlu, Bento.
Ta, Yusuf uprzedzał, że będziesz robić kipisz.
Ta, Yusuf miał rację.
Jeszcze z tobą nie skończyłem!
Już kurwa nie żyjesz!
Hej, mamy gościa! Czego się boisz? Spróbuj się ze mną jak mężczyzna!
Ła!
Brać go!
No i broń nieskuteczna.
Co to? Tak, zjebałeś sprawę!
Ała!
No się poodsuwali dziady.
Jeszcze z tobą nie skończyłem!
Ale zaraz umrę i tyle będzie.
Rozwalić go na kawałki!
Aj, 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 aj.
Gdzie się wybierasz? Nie skończyliśmy jeszcze! Nie dasz sobie rady z nami wszystkimi!
Dobra. Tamten już umarł.
Jeszcze z tobą nie skończyłem!
No, biegnij. Och, Crane.
No dalej! Nie pędzaj teraz!
Kuźwa.
Co to?
Ten jeszcze został. Masz.
No cholera!
O.
Jeszcze z tobą nie skończyłem!
Tamten został, tak?
Co to kurde?
O.
Lena, tu Crane.
Ejku, ciężko było.
Powiedz Breckenowi, że nie będzie już więcej podróbek.
Dobra robota, Crane. Odetchniemy z ulgą. Z tobą w porządku?
Nic mi nie jest, ale Yusuf ich ostrzegł.
Aha, brak miejsca.
Wiedzieli, że przyjdę.
Okej. Brak miejsca w ekwipunku.
Obawiałam się tego. Brecken chciał go zamknąć, ale zdążył zwiać.
Jeśli wróci, pogadam z nim po swojemu.
Nie, jeśli Bahir dorwie go pierwszy.
No i fajnie. <clears throat> I poziomiki poszły do góry ładnie. Super, super. Przeskok się przyda. <clears throat> Odporność. Dobra. Tu mamy to zadanie z tym przedstaw się Raisowi. I napięcie. Dobra, to zrobimy napięcie. Właśnie, mogę jakąś apteczkę zrobić? Nocny łomot mogę zrobić. Okej. No to już jest konkret. Aha.
A ten haratacz? No, mech. Tum, tum. Z tej rurki zrobimy. No i teraz tak. I jeszcze zrobimy sobie <clears throat> szermierza i zabójca. No i teraz tak, teraz to jest coś. Tu jest nocny łomot. No. No i fajnie. Aha. Apteczki, apteczki, apteczki. <clears throat> Mogę. Dobra. O, i to po dwie nawet już. No i możemy biec. Tu. Tu, tu. O. Jakieś otwieranie zamków. O, git. Nie złamałem żadnego wytrychu. Jej. Szok. Dawaj, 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 Crane. O. Gdzie ty tu włazisz do rury? Crane. Co tu odpierdzielasz? Która ta podstacja jest bliższa? No, tak naprawdę obojętnie. Dobra, pójdziemy najpierw do tamtej. Po drodze sobie strefę zrobimy. A to ja koło wieży jestem. Hehe, teraz mogę przeskakiwać. Teraz to jest spoko. No właśnie. To mi się przyda też. Dobra, trzeba wejść na górę. Bo ja chciałem tą strefę zrobić. Ona tam gdzieś jest, tak? No jak tam wleźć? Tu chyba. A. Zamknij się. <clears throat> Dobra. O, na strzała pan. Git. No. I strefa zrobiona. Kurwa mać. Że ich zrobił? Tak, tak, połam sobie kostki. <clears throat> Wypierdzielaj. Dokładnie. To tu, to tu.
Jestem w podstacji.
Znajdź tablicę i włącz przełącznik. To zrestartuje system.
Umieraj. Czemu oni tak szybko umierać nie chcą, tylko tak strasznie wolno? Nie wiem, nie rozumiem tego. O, jakiś plan. Ostry elektryk. Dobra, to cyk, cyk, cyk. Pyk.
Zrobione.
Dobra, teraz zrób to samo w drugiej podstacji.
Mhm. Okej. No ty skąd się tu wziąłeś? Halo? Wlazłeś z tego dachu, czy nie? Oczywiście, że nie. Hehehe. Usmażonko. Kurwa, następny. Dobra, biegnę, nie patrzę na nich. Pyk, pyk, pyk.
Ała. Dobra. Jak się tu wchodzi? Tu chyba jakoś. Dobry. <clears throat> Dobra. Git, git, git. Git. Zostałem, kurwa, ordynarnie oszukany. Dlaczego ta skrzynia jest pusta, co? Ech. No cóż. Aha, to też jest puste. Pięknie.
Dobra, Alfie, dwie z głowy, została jedna.
A właśnie. Aha. Dobra, ominąłem. Tu chciałem jeszcze iść. No dobra. Trudno. Innym razem odblokujemy tamtą strefę. A teraz lecimy do centralnej rozdzielni. Pararara, Krejnie, dawaj, dawaj. Nie przestawaj. Dawaj, dawaj, Crane. Dawaj, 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 dawaj. Bo cię wiral dogoni i co będzie? I tu jakoś tędy wejdę, czy nie wejdę? Pewnie nie, co? Nie. Nie. Trudno. Lecimy znowu dookoła.
Elo. <clears throat> Trzeba było biec? Trzeba było biec do mnie?
Jestem w rozdzielni.
Musisz znaleźć główną tablicę. Jest w którymś budynku.
O kuźwa. Crane. Och. Jak mnie zestrachał. Zapierdzielać tam. Wszyscy. Paszą won. Jej. <clears throat> Aha, no tak, to trzeba w nocy zrobić. A którą mamy? 10:30. No tak. No to co? Zaczekamy sobie. Wy będziecie mieć pauzę, a ja po prostu nie wiem. Przesiedzę tutaj parę godzin. Nie no, żartuję, co wy. Przecież nie będziemy tu siedzieć jak idioci. Przeskoczysz? Czy nie przeskoczysz? Nie przeskoczysz. Dobra. Idziemy. Zobaczymy coś innego. Jakie jeszcze mamy zadania? No nie bardzo, same takie... No cóż. A co tu jest? Zrzut? O. Po zrzut pójdziemy. <coughs> Siema. Dawaj, właź tam, Crane. Lecisz. O kuźwa. No i ukradziono zrzut. No i nie mów mi, że to jest... Że biegłem po niego i mi go ukradli. No tak, no pewnie. Ech. Dobra. Zrobimy to inaczej. Nie będzie to może do końca mądre, ale to zrobimy.
Trzymaj się z daleka od.
Pójdziemy tam w nocy. Pójdziemy tam w nocy. Mówię to ja. Dizzi obsrana dupa gaming. Dobra. I co, tu przyleziesz, co? Nie, dobra. Cyk, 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 cyk. Gdzie ten gnój jest? O kurde, ale się udało. Myk, myk. Kurwa, zobaczy mnie zaraz. Dobra, nie zobaczył. Dobra. Udało się.
Zrobione! Odpalaj!
Moment, moment! Żryjcie prąd, popieprzeńce! To było zajebiste, Crane. Bez kitu. Słuchaj, mam robotę w terenie, ale jak wrócę, to się tobą zajmę. Słowo.
No i ładnie, no i takie punkciory to ja rozumiem.
Siema. Ale się smażą. Dobra. Prześpimy się i zakończymy odcinek. Niezauważony. O. I kolejne punkciki. Czy weszły jakieś punkty? Nie. Dobra. No to tu zakończymy odcineczek. Widzimy się w kolejnym, w którym prawdopodobnie pójdziemy już do Raisa, bo nie mamy już żadnych innych zadań, takich poboczniaków. Tak, więc w następnym odcinku udamy się do Raisa. Trzymajcie się. Cześć!